Tylko loot od N P C-ów w sezonie drugim. W dzisiejszym odcinku musimy wygrać grę, używając tylko broniami, które zdobędziemy od różnych N P C-ów. Przywalcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Jak widzicie, my wyskoczyliśmy już z busa i kierujemy się na to miasto w oddali. Jest to nic innego jak Wzgórza Nadziei, czyli lokacja, na której mamy pierwszego N P C-ta, od którego podobno możemy coś kupić. Widzowie, mam nadzieję, że stronka internetowa mnie nie oszukała i że faktycznie tam będzie stał N P C.
Słuchajcie, jeśli chodzi o mnie, to ja już wylądowałem. Trochę można powiedzieć, że nie doleciałem do tej lokacji, ale w sumie będziemy w miarę równo. Leci tutaj masa ludzi. Ja nie wiem, czy to jakieś, jakieś zadanie jest, czy o co chodzi. Ej, myślałem, że to przeciwnik mi wpada, to ty.
Widzowie, tu jest taka babeczka w niebieskich włosach. Rafa już u niej kupił niebieski karabin. Robię to samo. Ty, ktoś wylądował pod nami. Chłop, jaki spray, nie? Tutaj od razu wleciał. Leży.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale tu cały czas ktoś lata na lotniach. Ja przyszedłem sobie za drzewo, bo ktoś tutaj spadał obok mnie i dobrze by było mi pozbierać troszeczkę maców. Czy ty tam kogoś jeszcze masz w razie W?
A czy ty kogoś wyeliminowałeś? O, Jezu, co, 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 czekaj, ktoś do mnie strzela, ale nie wiem skąd. Chłopie, ile tu jest ludzi, ja nawalam, tam ma biało. Dobra, będzie leżał, prawie leży. Widzowie, będzie mój leży, mamy to. Ty kogoś masz, stary?
No właśnie, ja tutaj miałem pełno ludzi, a teraz ani kroków, ani strzałów, ani niczego. Wszyscy poszli do ciebie.
Wszyscy poszli do mnie, dobrze powiedziane. On mnie tu dojeżdża. Ej, yy, pomocy, pomocy.
A już, już, już. On wyszedł na górę, poobijałem go trochę, więc on już powinien się bać. Tak, on wyszedł do góry i patrzy w moją stronę, ale on nie wie, gdzie ja jestem.
Dzięki, stary. Ej, spróbuję go podejść. Pa co robię, pa co robię, jaki edit. I leż. Ale to było dobre, widzowie, leży. Ja mam zero H P, nie? Ja mam zero H P, ale, ale mamy killa.
Prawdopodobnie jest jeszcze jego ziomek tutaj gdzieś. Aha, bo ja tych wszystkich innych <laughs> przedmiotów nie mogę używać, zapomniałem o tym. Ja nie wiem w ogóle, jak to się stało, że faktycznie tutaj dużo ludzi wylądowało obok mnie, a tak naprawdę tu nikogo nie ma, no jest to nieco dziwne.
Ale wytłumaczcie mi, czy, czy na tej miejscówce jest coś kozackiego, że tu ludzie latają, chłopie, to jest jakieś marne miasteczko. Przecież w sumie fajny jest tu klimat, jak miałbym mówić, to mi się nawet podoba. A my zapomnieliśmy o jednym. Boty można jeszcze eliminować, dlatego ja, stary, mam nadzieję, że nie zginę, tą babeczkę nawalam i mamy szary karabin z lunetą od niej.
Ej, mam tutaj gościa, dobra, chyba albo wyrzuciło tego jego kumpla. Koronkę nam wyrzucił, e, no dobra, ja go wyeliminowałem. <laughs> Sorry, że ci tak wszedłem w zdanie.
Co ja, widzowie, w ogóle mówiłem? No, że mamy oczywiście z eliminacji bota ten karabin z lunetą, więc mamy już trzecią broń, jest spoko. No i stary, wydaje mi się, że trzeba teraz kupić rifta i stąd po prostu odlecieć. Tylko czy ja jak wyeliminowałem tego bota, to on ma rifta? Nie, on w ogóle wcześniej nawet nie miał rifta. Nie wiem, co ja gadam z tym riftem. Naszym celem jest pokonanie teraz N P C-ta wilka, oczywiście mitycznego.
Jako że rifta nie ma, to zawsze Mamy tutaj samochód, którym możemy sobie y, po prostu przejechać. Jest tutaj jeszcze beczka, którą możemy się uleczyć i ja, słuchajcie, celuję koniecznie w pompę. W sensie ja muszę mieć jakąś pompkę, no bo wiecie, bez pompy, no nie jest to bezpieczne. Także stary, zaznacz kolejnego bossa i ja lecę w to miejsce.
Kolejny będzie wilk, oczywiście mityczny z mitycznym mamutem. Jest to trochę daleka podróż, ale jeżeli pokonamy wilka z mamutem, no to widzowie będziemy mieli naprawdę dobry przedmiot i no ułatwi nam to zwycięstwo. To było dziwne, jakby ktoś strzelał.
Tam są goście, ej, tam są goście, nie wiem, czy ty ich widzisz. Widzisz ich?
Ta, stary, widzę. O, no to se widzę. Da, wjedźmy im na banie, chodź do mnie, wjeżdżam im na głowę. A dobra, ty kierujesz, ja nawalam dwadzieścia cztery, on nie wie do końca, co się dzieje.
Ja w niego wjechałem, Mikołajka, co jest grane?
O Jezusie, ty, okej, jeden leży i drugi też.
A drugi też leży, zabierzmy sobie z nich macy, zabierzmy sobie leczenie i lećmy na wilka, bo w sumie tego wilka to nam zaraz zdejmą, bo już save otwierają.
No powiem tak, no to, to jest trochę minus, nie wiem, czy zdążymy go zabrać, widzowie, byłoby fajnie, aczkolwiek no zrespiło go bardzo daleko, to jest lipa. No wierzę, że zdążymy, chociaż no szansa to takie dwadzieścia procent, ale pamiętajmy, że mamy jeszcze kolejne mityczne bossy, a co do pompy, bo ty mówiłeś o pompie, ja wiem, jak zdobyć pompę i to nie będzie na pewno łatwe też, ponieważ pompa jest do zdobycia od botów z furgonetek. W sensie jak pokonamy tych obrońców, to oni czasem dropią pompę.
Słuchaj, okazuje się, że boss się właśnie pojawił, więc faktycznie mamy chwilę czasu, żeby tam podjechać. Zostało około trzysta metrów, już w sumie dwieście i mam nadzieję, że tam są jacyś, wiecie, goście, którzy się biją między sobą i nie zajmą się tym botem.
Ty, nie wiem, czy tobie też, ale mi normalnie typa podświetliło. To jest dziwne. Ej, bo skupmy się na tym, na bocie, gdzie on jest?
Nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj jest gość, ciupa leży, <laughs> mamy to, a boss, jest tu boss, zamykam go, zamykam go, zamykam, ale ja od niego, ty gościu, co ty robisz?
Ty, chłopie, czekaj, bo oni tam się w ogóle podnoszą chyba, nie? W tym sejfie. Yy, leży, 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 leży cały sejf, mamy to. Ej, dobra, on do mnie wskoczył, co ty robisz, typie?
Chłopie, ja tutaj mam taką panikę, dobra, wchodzę do sejfu tak samo, pełno botów i pełno gości, będziemy musieli uważać.
Stary, eliminuję N P C-ta i zabieram z niego mamuta. No powiem ci, że jest, jest kozak, nie? Jest ogółem kozacko, widzowie, nie spodziewałem się, że go zdobędziemy. Leczy się beczką. Ej, chłopaki, zapraszam, zapraszam tutaj do nas. Śmiało wchodźcie, no nic wam się nie stanie. Trzymaj, Rafa, jeszcze rzucę ci splesza. No i co? Chyba lecimy po jakieś pompy.
A ja mam pomysł, uwaga, przeedytuję tutaj w ten sposób, tylko właśnie pytanie, bo, bo może to są boty, a oni wcale na nas nie czekają. Mam kulkę, możemy kulką wylecieć, yy, czy można brać medalion?
Medalion można, nie wiem, czy chcemy. Ja na przykład go nie lubię, ale tylko sobie zabierz, stary. Mnie zawsze denerwuje to, że dojeżdżają ludzie z medalionem i trochę to utrudnia. Ej, patrz, twarda bania, jak to się mówi, ja tu wychodzę i chyba, chyba to były boty. Tak, to widzowie były boty, więc lecimy dalej.
Okej, dawaj tutaj do samochodu i dawaj na gości, którzy się właśnie odradzają obok nas. Wsiadaj, stary. Tylko pytanie, gdzie tu jest y, do odradzania? Czy to gdzieś jest tu na dole, czy gdzieś u góry? Nie wiem, gdzie oni się odrodzili, ale tutaj jest jeszcze bus. Tutaj Prawdopodobnie po prawej stronie. Ta, ta, odrodzili się tutaj właśnie.
No to teraz pytanie, w którym kierunku poszli? O, jest, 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 pa! Leży, dałem mu, dałem mu. Dobra, widzowie, jest jeszcze drugi. E, trzeba mu to auto rozwalić, ale to nie będzie hop siup. Kolego, no przed kim ty uciekasz? Chodź tu, byku, rozwalam cię.
Dawaj do samochodu i gońmy go. Ja nie wiem, jak to się stało, że ja mu cały czas po oponie biłem, a ta opona w ogóle nie wybuchła, w sensie nie wybuchła, nie została zniszczona. I pytanie, gdzie on jest? On nie siedzi w tym samochodzie dalej?
Dobra, dawaj na kolejne boty. W ogóle fajnie byłoby wynająć jakiegoś N P C-ta, tak dodatkowo.
Ja tutaj sobie wejdę w zakładkę postacie i mamy szczura i mamy tutaj, ej, ta babka chyba, chociaż nie wiem, czy ona A W P sprzedaje, ja nie wiem, czy ona A W P nie sprzedaje, ta babka. Na pewno coś tam jest fajnego, ale co tam było? Może pałka? Nie wiem, widzowie, sprawdźmy, zobaczmy.
Ej, teraz jak o tym powiedziałeś, to mi się taka pamięć fotograficzna przypomniała, że ona ma chyba A W P. Widzowie przekona... No miałeś rację, A W... No to kupujemy, nie?
No to widzowie, prawdopodobnie pompa nie do końca będzie nam potrzebna. Ja przy tej A W P zrobię sobie w ten sposób, że wezmę sobie ją tak, wezmę tak, tak i teraz będę miał ją bez lunety, więc to będzie jeszcze lepsze.
No w sumie taka A W P, no ja bez lunety w tym sezonie jeszcze nie grałem, to może w sumie być git. Ja pamiętam, że jak była ta pierwsza A W P, którą można było modyfikować, nie pamiętam, który to był sezon, ale tamten rozdział, to A W P bez lunety naprawdę oddawała, była, była mocarna. Ty, a jak wyeliminujemy bota, pytanie, co ma bot w E Q, bo na pewno tutaj możemy bota poskładać. Ej, w ogóle gdzie się podziały czasy, jak podchodzisz do bota i on ci daje losową rzecz? Czemu już tak nie jest?
Właśnie tak jest, tylko chyba nie u niej akurat. Aha, tutaj możemy sobie kupić szczelinę i zagadać. Ja, ja, ja tak jak mówię, oni tutaj, to jest loot od bot, od właśnie tego N P C-ta. To wszystko, co tu jest, stary.
Ej, tak powinno być. Stary, ja jej walę tutaj bombę, żeby dała nam broń. Ciekawe, co ma... A, no z tym to nawet nam się nie pokazuj. A wynająć? Widzowie, ja chcę wynająć jeszcze jakiegoś bota. No gdzie się je wynajmuje?
Patrz, jest jeszcze taki stary bot w tym miejscu. Ja nie wiem, co on ma. Nie wiem, czy ty chcesz się za strefę cofać, ale to mogłoby być ciekawe. Być może tam jakaś pompa, chyba że mamy jakieś inne plany.
Dawaj, dawaj, odwiedźmy go. Widzowie, stary bot, zobaczmy, co ma. Kupuję rifta, kupiłem jeszcze trzy apteczki. Słuchaj, no jak mówisz, że tam jest bot, no to <laughs> sprawdźmy to. Gorzej, widzowie, jak się wywalimy przez to. Nie wiem, czy to jest w ogóle mądre, co my robimy, bo ten bot pewnie nie żyje, bo tam jest strefa.
Ale ten bot prawdopodobnie się odradza na hologram, więc będzie sprzedawał to samo.
A co to w ogóle jest za bot, ty? Bo tam na pewno była róża wiatru, ale czy coś jeszcze? No idea, widzowie, naprawdę nie mam pojęcia, sprawdźmy to. Ej, jesteśmy na miejscówce i nie pokazuję żadnego bota. Czyżby to był fail?
Ej, mam nadzieję, że ona się nie wywróci. Jak to jest możliwe? Ty, to ktoś musiał chyba albo zabrać, albo wyeliminować.
Albo zginęła od zona, albo nie wiem, widzowie, wracamy do was, jak będziemy w strefie.
Few minutes later.
Ej, bot i wyspa, wyspa, może wyspa. Widzowie, zmiana planów, lecimy po bota z wyspy. O stary, typy za nami, no pozdro sześćset dla nich. Eee, chłopie, my gramy w Need for Speed, Rafa?
Ty, kolejni, kolejni przed nami, co się tu dzieje? Ten bot prawdopodobnie zostanie szybko pokonany. Ja sobie tutaj na jego czapkę wchodzę i od razu go koszę. No to jest wiertarka, tylko gorzej z moją e, amunicją.
Widzowie, wiercimy, wiercimy, wiercimy typa, wiercimy.
Okej, już naprawdę ma bardzo niewiele, już jest na samym końcu i w sumie na końcu to jest mo moje ammo.
Okej, ostatnia głowa, mamy to. Rzucam ci, a ty masz apteczkę i teraz tak, zabieramy, widzowie, mityczny karabin, mityczny medal, tak jaga, wszystko, no i stąd odlatujemy na totalnym chillu. Ej, ten medal jest kozacki, bo przy leczeniu on rzuca bańkę, to jest spoko.
Ej, no widzicie, te furgonetki cały czas jadą. Czekajcie, przejdę tu na mapę. Furgonetki cały czas jadą, ale one jak na złość są poza totalnie zasięgiem. Tu jedynie ta u góry by mogła być, ale tamta akurat została pokonana.
Widzowie, plan jest teraz taki, że dojeżdżamy wszystkich, plus szukamy jeszcze bota do wynajęcia, bo na pewno gdzieś taki się trafi. Ja wiem, że jest taki jeden bot, co wybucha po zginięciu. Kiedyś się z nim już spotkaliśmy.
Tak jest, widzowie, była taka sytuacja, <laughs> nie wiem, czy to było na odcinku, ale sprawa jeszcze wygląda u mnie tak, że ja mam ammo zero i snajperkę jako shotguna, więc życzcie nam dzisiaj powodzenia, bo to naprawdę może się różnie skończyć, ale zrobimy wszystko, co w naszej mocy oczywiście, żeby wygrać grę.
A mo do czego potrzebujesz?
Ammo do karabinka, bo wszystkie dałem bossowi. Dobra, czterdzieści siedem, no chłopie, to żeś mi dał.
No połówka, widzowie, no nie ma więcej. Bida. Stary, no A W P, A W P musi dzisiaj nam po prostu wygrać grę.
Zakrzak zaznaczył górkę, więc chodźmy tam. Akurat y, mamy snajperki, więc z tych snajperek będziemy mogli ostro postrzelać. Byleby ktoś już tam na nas nie czekał, bo ja faktycznie, jeśli chodzi o grę na blisko, no to jest raczej lipa z mojej strony.
Tylko czy jest w ogóle, widzowie, jakiś N P C dający pompę? To jest dobre pytanie, napiszcie w komentarzu. Znaczy no, w tych furgonetkach by była pompa, tak jak mówiłem, no ale nie udało się. Pa, jadą. Ło, chłopie, to jest Need for Speed, oni mają pościg. Yy, wybuchnie, wybuchnie mu auto. dwadzieścia dziewięć dostał, yy, celuje do nas. Rozwalam mu oponę, stary, rozwalam mu oponę, poszło.
Tak, on ode mnie... Do... Tak, on ode mnie właśnie dostał osiemdziesiąt cztery. Tylko ja ten celownik to chyba jednak włączę. O, pięknie.
Słuchaj, ja wywaliłem im auto, nie? Yy, w sensie tym strzałem, więc beka. No, panowie, wychodźcie, czekamy na was, czekamy, czekamy. No, na razie siedzą w zonie, yy, wzięli auto.
Ty, ale wiesz co? Tam to chyba też wybuchnie i właśnie wybuchło. Zobacz, jaka idealna strefa właśnie na snajperki tutaj dla nas, ale trzymajmy tych gości cały czas.
I oni tam się dojeżdżają, jest ogółem w powietrzu. Widzowie, on ma taką lotnię, że no nie mogę go trafić.
Ja widzę chłopa, który jest niezabudowany. Stań na chwilę w miejscu. Aha, dobra, wszedł sobie do, do środka. Ale co, tych gości już tutaj nie ma? Czyli oni wszyscy poprzychodzili. Ja proponuję, wejdźmy tu na górkę. Tutaj będziemy mega bezpieczni.
A, właśnie to robię, właśnie to robię. Będziemy mieli totalny chill. Widzowie, no idealnie na naszą taktykę snajperską.
Ty, co ta linka jest taka wolna? Dobrze, że tutaj <laughs> nikogo u góry nie było, bo prawdopodobnie byśmy mieli koniec gry, ale dobrze się stało, jesteśmy już tutaj.
Ja myślę, z czego lepiej tu strzelać? Czy z mamuta? O, o, on, on wyjdzie, on wyjdzie, tu, tu, tu w tym boksie jest i będzie musiał wyjść! Jak to nie weszło? Przepraszam, on się leczył.
Powinno wejść.
Chłopie, ja tutaj te lunety przestawiam i oczywiście <laughs> dostałem, dostałem, dostałem.
Ej, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt sześć.
Podcho- Okej, podchodzą nas od W, jakby co, chociaż zboksowali się.
Dobra, ja tu cały czas patrzę na tego typa od zona, on ma lipę. Kolego, no nie możesz wejść, no nie możesz wejść, nie możesz wejść. Tu po lewej będzie, on będzie miał sto dwadzieścia H P.
Ta, ja go widzę, ja go widzę, tylko on się chyba schował za domkiem, tak.
No niestety tak zrobił, ale i tak tam nie będzie zona, więc musi przejść.
Ej, tam idą jeszcze jedni do lewej strony. Dlaczego oni się wszyscy kierują w to samo miejsce? To jest nieco dziwne. Oj, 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 uwaga, bo patrzy tutaj ze snajperki jeden za drzewem.
On wychodzi, sto dwa, sto dwa, ale piękna bomba. I jeszcze jeden przechodzi. No, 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 trzydzieści. Gdzie jest ten jego kolega? Nawalam, biało trzydzieści pięć. Stary, oni są w szoku, drugi też oberwał. Ej, on ma lipę, on ma lipę. Jego trzeba powalić, bo jest napocony. Aj, szkoda.
E, Okej, wiesz co, mamy gościa dokładnie w tamtym miejscu, musimy na tego, na tego gościa uważać i w sumie mamy strefę, jak sobie tak fajnie to jakoś poprzeciągamy, to jesteśmy bezpieczni, ale jeszcze brakuje jednego gościa, więc uważajmy jeszcze gdzieś tam na plecach.
Ja nie wiem jak ty, ja nie mam nawet ammo prawie do A W P. Widzowie, no z tą amunicją to jest kaszana jak sto pięćdziesiąt. Dzięki Rafa tutaj za kilka. O, ty masz dużo, fajnie.
Ja tutaj może troszeczkę to przebuduję. Nie, ej, nie wiem właśnie, właśnie bałem się, że tam ktoś jest jeszcze. Nie, tam chyba nikogo nie ma na szczęście.
Ty, a masz może ammo do M-ki? Nie, też na pewno nie masz, ale bieda jest.
Patrz co mam, rzucam im to, uwaga, bum, proszę bardzo, i będą oznaczeni teraz.
Uważaj, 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 bo ja dostałem z pleców, nie? Jak coś, ja dostałem stam, stamtąd. Pa, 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 pa. Będzie leciał jumpadem, będzie le wylatuje jumpadem, biało ma.
Ja go widzę.
Ej, na hita z mamuta, stary, trzeba go zmamutować.
No to mamuta to ja zostawiam tobie, bo ja mamuta nie mam, ale trafiam go z... z... Pięknie.
No nie wiem, może to mój kill, ale leży. I teraz pytanie... Aj, no ten mamut. Ten mamut został chyba osłabiony. Wydaje mi się, że mamut kiedyś był troszeczkę celniejszy. W sensie szybciej się ten pierwszy strzał e, ładował. Dobra, A W P, dostał stówę.
Patrz, ktoś ma nasz...
Leży, stary, leży, ale go zmiażdżyłem, nie? Chodź, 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 musimy tu podejść. W sensie musimy go na pewno dobić. Okej, dobiłem typa, weźmy amunicję, nice.
Aha.
I za chwilę się nią podzielimy.
Okej, wy... Wow, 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 wow.
E, typo dostał boksa, stary, dobra, okej, jest chillera. Yy, idę do ciebie, gdzie ty jesteś?
Wiesz co, ja jestem na dole, możesz do mnie... O, jest tutaj gościu i on jest oznaczony. Wszedł do domku, więc do domku nie wchodź. Yy, mam kulki, więc się wybijam nią.
Wybijaj się, dostał stówę, dostał stówę, dostał stówę, no on ma lipę, on ma lipę. E, spróbuj zająć jakoś tam strefę, ja nie jestem w najlepszej sytuacji, ale chyba przeżyję, dobra, będzie.
Czas wyłącza.
E, dobra, mam, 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 został ostatni Rafa jakby co. I on używał tyrolki, widziałeś to?
Ta, widziałem to i patrz, bez celownika, no szkoda, że ma tak dużo leczenia. Mam jeszcze kulki, mogę go kulką wyrzucić do strefy. Pa, bom.
Celowuje się trzy, dwa, jeden, bomba, wywaliłeś go, nice. Niestety, ale ja nie mam ammo do niczego, w sensie nie mam ammo do karabinu. Muszę tutaj go, o Jezu, zostanie, dobra, nie zostanie, biorę, nice, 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 jest git. My mamy loa, zejdźmy może trochę niżej. No widzowie, tutaj wygrana jeszcze nie jest wcale taka oczy...
Słuchaj, ja, ryzy- ja ryzykuję, ja ryzykuję.
I stuwa leży, mamy to. Wygrywamy lutem od N P C-ów, wpadajcie na te odcinki.